W zeszłym roku zostawiłem liście w worku. Oto co się stało. Na samym początku wybierz się na spacer i pozbieraj liście, które już opadły z drzew. Mogą być to liście drzew i krzewów, zarówno ozdobnych, jak i owocowych. Potrzebujesz także worka. Najlepiej sprawdzi się taki po ziemi ogrodowej. Taki worek napełnij do połowy liśćmi. Zamknij go dość szczelnie. Taki worek pozostaw w garażu lub piwnicy na rok. Po roku czasu otwórz worek i sprawdź, co powstało. To nic innego jak ziemia liściowa. To specyficzny rodzaj kompostu, który powstaje w wyniku procesu rozkładu opadłych liści drzew i krzewów ozdobnych oraz owocowych. Jest pulchna, ma przyjemny zapach, przypomina z wyglądu bardziej próchnicę niż ziemię. Jej pH sięga od lekko kwaśnego do obojętnego. Jest to ekologiczna alternatywa do ziemi ogrodowej w workach. Przygotuj ją już teraz i ciesz się tajnym składnikiem pięknych ogrodów.